Siemanko, ja jestem Tritsus i dzisiaj rozpoczynamy na naszym kanale zupełnie nową serię przygodową, którą nazwiemy Minecraft Legenda. Mamy tutaj do zwiedzenia różnego rodzaju właśnie nawiedzone zamki, jakąś ognistą wieżę, a także po drodze czyhają na nas różnego rodzaju dungeony, w które musimy po prostu wejść i je spenetrować, aby zyskiwać coraz lepsze przedmioty. Więc słuchaj, drogi widzu, jeżeli uważasz, że ta seria będzie kozacka, to zostaw teraz łapeczkę w górę, ponieważ za cztery tysiące łapek już jutro kolejny odcinek. Dobra, a my tymczasem zaczynamy. Dobra, tutaj mamy początek. E, mamy nacisnąć start przed początkiem. Tutaj mamy pochodnie i książkę, no to zebrałem już te rzeczy, dlatego że po prostu one były rozłożone, mi się nie chciało na odcinku. Okej. E, ta mapa czasami staje się bardzo ciemna. E, jeżeli grasz na shaderach, to możesz po prostu sobie wziąć w łapkę tą pochodnię. Ta, tak to mówi mniej więcej. E, Okej. O mapie i hintsach. No dobra, tego nie chcę, nie chce nam się czytać. Tak wyglądają w takim razie checkpointy. Okej, okej. Tutaj mamy jeszcze ender chesty na mapie, żeby nie gubić itemków. E, co tutaj jest? Western. Western. A, tutaj mamy... A dobra, w którą stronę możemy się kierować? Tutaj mamy. I tutaj są creatorzy. Dobra, w takim razie już się wczuwamy zupełnie po prostu w fabułę mapki i zaczynamy. Okej. Pierwsza świątynia, którą musimy znaleźć, to świątynia leśna. Jeżeli nie wiesz, dokąd iść, podążaj za ścieżką. Dobra. Widzę, że to jest ścieżka z gravelu. W takim razie po prostu będziemy iść za tą ścieżką. Okej, Fire Temple. E, my mamy iść do Forest Temple. Dobra. Zobaczmy. Forest Temple. E, w lewo. W lewo jest Forest Temple. Okej. W takim razie wpadnijmy sobie do Forest Temple. Forest Temple. A, as Ancient Castle. Dobra. Nie chcemy tam iść chyba. Nie wiem, czy nie pójdę sobie drugą ścieżką właściwie. Mamy podążać tym. Ale ja mam... Tutaj w ogóle nie da się wejść? Nie. Ten zamek jest dopiero potem do zwiedzenia. Okej. E, dobra. W takim razie idziemy sobie po prostu tędy. Czy to jest lawa? Co to jest za blok w ogóle na tym teksturpaku? Nie mam pojęcia. Okej, pójdźmy tędy. E, Lone Village. Okej. Tutaj jest jakaś... Tutaj jest jakaś... O, tutaj jest jakaś wioska. Co my tutaj mamy? Diamenty i już mamy wooden sword. Super. Mamy pierwszy nasz mieczyk. E, Church, Dwarf City i tak dalej. Dobra, czy tutaj czegoś nie ma? Tutaj niczego nie ma. Musimy eksplorować tutaj cały świat generalnie. E, o, mamy też jedzonko jakieś. Tutaj jest krówka w zagrozie, nie będziemy jej zabijać. Chyba. E, Okej, to widzę, że tutaj...
Tutaj chyba zebr- wow, mamy kolejne diaksy. Waluta to są diaksy, jeżeli coś. Jeżeli chcemy właśnie płacić za różnego rodzaju rzeczy, to diaksami. I już fajnie, bo właśnie po- widzicie, zboczyłem ze ścieżki. Dzięki temu znalazłem sobie e, jakąś kozacką po prostu wioskę i znalazłem różnego rodzaju rzeczy. Okej. Tutaj widzę, to jest jakiś obelisk z tego, co, z tego, co się orientuję. Dobra, podążmy w takim razie teraz tą drogą po prostu do Forest Temple, okej. Czyli tędy do Forest Temple, tak? Dobra, dobra. W takim razie lecimy tędy, skoro trzeba. Skoro trzeba, no to wiecie, to taki przygodowiec jak Tritsus musi po prostu iść tędy. Widzę, że mamy także coal, węgiel, aby sobie coś usmażyć. Dobra, tutaj, wow. Wow, starożytny zamek, ludzie. Czy my to odpuścimy? Czy my odpuścimy starożytny zamek, czy go zwiedzimy? Dobra, włazimy tutaj. Oby tutaj żaden mob nas zaraz nie zabił. Kozacko, dobra, widzę, że tu są łóżka i nie czyha nas na razie nawet nic takiego złego. Okej, mamy kolejny mieczyk, na pewno się przyda. Tutaj jest jakieś wyjście. Musimy spenetrować go. Musimy jak najlepiej się uzbroić, zanim wejdziemy właśnie na przykład do e, tej Forest Temple, do, czyli do e, naszej tajemniczej świątyni leśnej. Dlatego, że ja naprawdę się boję, że w niej będą złe moby, w niej będą różnego rodzaju rzeczy. Okej. W starożytnym zamku widzę nic niestety takiego dobrego nie ma. O, dwa diaksy zostały tutaj ukryte i mamy tutaj checkpoint od razu, dobra. Dobra, w takim razie idziemy dalej. My przyszliśmy stamtąd, tak, poznaję nawiedzony zamek, więc musimy iść teraz. O nie, tutaj jest nie wiadomo co. Nie wiadomo co tutaj jest. A czy ja chcę? Czy ja chcę iść nie wiadomo gdzie? Dobra, widzę, że tutaj jest jakiś parkour. E, tym parkurem... Kurde, trudny ten parkour. Okej, okej. Dlatego, że kurde, tutaj właśnie czekają nas różnego rodzaju takie poza tymi czterema y, głównymi świątyniami, które musimy zwiedzić. Czekają nas różnego rodzaju właśnie po drodze parkury i tak dalej, aby, aby po prostu zebrać jakieś dodatkowe rzeczy, aby eksplorować ten cudowny świat, który przygotowali nasi autorzy i tak dalej. Wow, co tam jest w ogóle? Okej, udało nam się tu dostać i mamy w zamian skrzynkę, gdzie mamy potionka oraz masę diamentów. Naprawdę kozacko. Chwila, czy się ściemnia już? O nie, tak, już się ściemnia, już się ściemnia. To nie jest, to nie jest najlepsza wiadomość dla nas, ludzie, dlatego że nocy nie mamy szans przeżyć po prostu na tej mapie. E, dobra, gdzie jest droga, gdzie jest droga do Forest Temple? Okej.
Ancient Castle, pewnie tutaj w takim razie będzie droga do Forest Temple i my właśnie go dokładnie szukamy. Okej. Ta dróżka wygląda naprawdę obiecująco, aby po prostu nią przejść. Forest Temple, dobra, tędy, tą drogą, kozacko, czyli idziemy na razie dobrze, bo misją na dzisiaj będzie po prostu dotarcie oraz przejście przynajmniej kawałka naszego, naszej leśnej świątyni. Dobra, o, widzę, że tutaj mamy potato, e, mamy ziemniaka, kozacko. Ziemniak na pewno nam się przyda, szafa grająca. Ci sprzedają głowy, co? O nie, jeszcze rozpadał się deszcz, jest noc, naprawdę to nie brzmi zbyt zachęcająco, aby po prostu iść dalej. Ja się trochę boję, szczerze mówiąc. Ja się trochę boję. Okej, tutaj mamy coś, nie wiadomo co. Tutaj mamy z kolei, z kolei drogę do Forest Temple. Okej, już tak nie... O, kozacko, jeszcze tutaj jest trochę rzeczy. Już tak nie zbaczajmy z drogi. Weźmy sobie checkpointa po prostu i lećmy dalej do Forest Temple. Dobra, ponieważ musimy naprawdę ją znaleźć, weźmy sobie także torcza do łapki. E, torch do łapki nam nic nie daje, bo mamy chyba wyłączone w takim razie e, Dynamic Light, ale nie, nie pamiętam, gdzie się to teraz włączało, więc na razie sobie to odpuścimy i za chwilę to ogarniemy, jak się zrobi naprawdę ciemno. Na razie jest nawet git, dobra. E, okej, okej, czy te... Przepraszam, tutaj... Nie, tutaj idzie droga nie wiadomo dokąd, więc kierujemy się drugą ścieżką. My kierujemy się do Forest Temple. Dobra, ciekawe, co nas tam czeka. Czy po drodze będą jeszcze jakieś niedogodności? O, chwila. Mam skoczyć i podążać ścieżką z gravelu. Okej, domyślam się, że to jest to. Okej, ludzie. Widzimy się po drugiej stronie. Geronimo! Okej, udało nam się to przeżyć. Naprawdę mega. Naprawdę mega, więc kierujmy się dalej ścieżką. Znajdźmy naszą świątynię. I kurde, robi się już ciemno. Niestety moby na nas mogą, na nas mogą czekać, a to jest naprawdę bardzo, bardzo zła wiadomość. Okej, tędy. Kurczak, weźmij sobie go. Czy on zostawił nam... Nie, nie zostawił nam nic, niestety. Okej, musimy tędy wskoczyć. Wejdźmy sobie tędy. Teraz tu, o matko, zrobiło się kompletnie ciemno, ludzie. Okej, włączyłem nam teraz oświetlenie. Teraz możemy po prostu sobie... Teraz zupełnie wszystko jest inne, dlatego że widzimy wreszcie, co się dzieje i tak dalej. Wow, naprawdę ta mapka ma klimat i bardzo mi się podoba, więc w- musimy wejść na górę. Okej, po tym zboczu musimy się wspinać tędy. Dobra.
Wow. To jest lawa, czy glowstone, czy co to jest w ogóle? Wow, naprawdę fajne są te bloczki, ale nie wiem, z czego są zrobione na tym resource packu. Okej, czy potrzebujemy szybszego zejścia? Eee, okej. No nie wiem, nie wiem, nic nie widzę, autorze. Nie wiem, czy potrzebuję szybszego zejścia. Okej, to jest taki mini dropper. Udało nam się zeskoczyć. Tutaj. Wow, widzę, że tutaj też mamy takie szybsze zejście, żebyśmy tylko wskoczyli. Dobra, udało się, okej. Żeby pochodnia nam nie zmokła, otrze- otrząśmy się trochę. Czy to creeper? O nie. O nie. Wow, jaki straszny! Wow, wybuchł. Okej. Okej, wybuchł. Świnka. Czy ze świnki mamy jakieś żarcie? Weźmy sobie ją. Nie, z e, mobów nie wypada jedzenie tutaj, widzę. Okej. Warning, teleportation. Czy chcemy? Nie, nie chcemy. <gasps> Znaleźliśmy ją. Świątynia leśna, okej. Kozacko, udało nam się. Minecart, dobra. Weźmy sobie minecarta. Postawmy tu. Czy jesteśmy gotowi, ludzie, żeby zjechać? Jesteśmy gotowi. Okej, miecz w dłonie i lecimy. Wow, co nas tutaj czeka? Dobra, wysiadamy. Podróż nie była zbyt długa. Okej. Tutaj nic nie ma. Tutaj także. Te drzwi są zamknięte. Dobra, tędy możemy przejść, widzę. Okej. Wszędzie są pajęczyny. Dobra, musimy pewnie przejść tędy. Musimy tutaj poskakać trochę. Wow, normalnie jak w Uncharted. Kto grał, ten wie. Okej, okej, udało nam się. Przekręćmy to. Dobra, co teraz się wydarzyło? Chwila, wyłączę jeszcze autojumpa w ogóle. E, controlsy, autojump, dobra, bo on nam jednak przeszkadza bardzo. Hop, dobra, wracamy, wracamy teraz. Czy tam da się przeskoczyć? Nie. To jest za daleko, żeby tam doskoczyć. Okej, wróćmy jak przyszliśmy. Kozacko. Zamknijmy ze sobą, żeby nic nas stąd nie wygoniło. Okej. Okej, tutaj mamy pokój, czy to jakaś łamigłówka? O nie, lawa! Lawa, ale... A, rozumiem, to jest ucieczka przed lawą, ona by nas spaliła, ale to jest jedyny sposób, żeby otworzyć po prostu taką, taką skrytkę tutaj, dobra. Tutaj mamy kolejną wajchę, okej, co tutaj się dzieje? O nie, tutaj kolejna lawa, więc to chyba nie jest tu, gdzie chcemy iść. Tutaj jest woda, dobra. Wodą chyba chcemy pójść do góry. Ból, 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 ból. Okej, wspinajmy się tędy. Dobra, mega. Wow, tutaj mamy kolejne żarcie i jakieś diaksy. Naprawdę mega. E, dobra. Zejdźmy tutaj, bo chyba innej drogi nie ma. Prze- przemierzmy ten korytarz. Wow, boję się, że coś tu wyskoczy, szczerze mówiąc. Bardzo się boję. Okej, tutaj mamy Ender Chesta. Możemy zostawić jakieś itemki, które są nam mniej potrzebne. To nam jest mniej potrzebne. To w sumie to jeden mieczyk sobie zostawmy. Ta książka, dobra. Tylko to nam jest tak naprawdę potrzebne, chociaż jedno mięsko, wiecie, bym sobie zostawił jednak. Dobra.
Checkpoint. Dobra. Mamy checkpointa. Tutaj za kratami słyszę zombiaki. Słyszałem zombiego. O, o. Tutaj siedzi, tutaj siedzi skubaniec. Dobra, przeskoczmy. Au, kaktus. Kaktus, dobra. Wróćmy. Dobra, o nie, zombie tutaj na nas czeka! Dobra, nie, nie spadajmy do niego tylko. Tutaj się otworzyły drzwi z tego, co widzę. A, jakieś pistony tutaj chyba zadziałały. Dobra. Co my tu mamy? Wow! Wow, stone'owy mieczyk. Jakieś strzały. Kozacko, to teraz możemy podmienić nasz miecz. Okej. Dobra, naprawdę nieźle nam idzie ta mapka na razie. I eksploracja jej. Okej, co my tutaj mamy? Tutaj widzę... Można doskoczyć? Dobra. Tutaj coś jest także. Okej, jakaś skrzynia. Kolejne diaksy i tarcza. Tarcza na pewno nam się także przyda. Ale na razie mamy w ręku pochodnię, która chyba teraz jednak jest lepsza. Okej. Chwila. No ja, ja tego nie mogę otworzyć? Kurde. O! Wow, ale to był parkour, gdyby mi się udało. No niestety spadłem, ale kurde, naprawdę epickie. Naprawdę epicka mechanika tutaj autor zasto- za mechanikę tutaj autor zastosował. Dobra, lecimy. Lecimy. Okej, tutaj są kolejne kaktusy. Widzę jakiś labirynt z kaktusów, ale w końcu to jest leśna twierdza, więc tutaj mogą być różnego rodzaju ała, także niebezpieczne zarośla. Dobra, dobra, przejdźmy. Ała, ała, ała. Kurde, nie umiem unikać kaktusów. Dobra. Czy da się tutaj odra... Au, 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 au. Kaktusy, nie kujcie mnie. Kurde, całe, całe moje ciałko jeżowe jest po prostu pokłute. Na szczęście jestem odporny na kolce w miarę. Dobra. E, dobra. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy... Dobra, parkour jakiś do przes- przeskoczenia. Tylko co jest po nim? Czy, tu, czy ja oby tutaj na pewno mam iść? Bo... Tak, tutaj jest przejście, dobra. Dobra, widzę. Okej, tutaj trudny skok, ale udało nam się. Okej, okej. Lecimy. Dobra, udało nam się to przejść. Co tutaj nas czeka z kolei? Tutaj, wow, jakiś labirynt z trzciny cukrowej. Okej, tutaj jest woda. Tak, tutaj musimy pójść. Dobra, udało nam się. A co, czy nie ma tutaj jakiś... <gasps> Wow, wpadłbym do kaktusa. Dobra, czaję. Tutaj jest powolna śmierć na nas tylko czeka. Okej. Przeskoczmy w takim razie tędy. E, dobra. Doskoczę tu? Okej, udało się. Tutaj jest jakaś jama wielka. Nie chcę w nią wpaść. Dobra, jabłuszko, jabłuszko. Autor wiedział, co nam jest po prostu potrzebne. Tutaj Splash Potion of Healing. Dobra, gdyby coś nam się działo. Okej, otworzyliśmy jakieś drzwi. Słyszałem nawet otwarcie, tylko, tylko gdzie?
Pyk, dobra. Okej. I chwila, te, te, teraz musimy szukać drzwi, ale na shifcie lepiej, przemierzajmy to. O, dobra, tutaj są drzwiczki. Boss. Nie, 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 nie. Nie! Ała! E, chwila, tarcza, tarcza. Dawaj. Okej. Bijemy ją, bijemy ją, kurde, to jest boss. Okej, jedna zabita. Szybko potka, potka, potka. Dobra, trochę nas uleczyła. Czy my mamy szansę to przeżyć? Kurde, chyba umrzemy, chyba umrzemy. Okej, udało się, ale czy to nas nie zabije? Wow, po prostu... Ja nie mogę. Idealnie udało nam się to przeżyć. Teraz nie możemy spaść nawet z najmniejszego klocka. Mamy mega mało życia, pół serduszka. Ja nie mogę. To naprawdę złe. Chwila, czy to są liany? O nie, o nie, to nie były liany chyba. Ja nie mogę, dobra, ale tutaj mamy checkpoint. To chyba nie było zbyt daleko, z tego co mi się przypomina. E, checkpoint, dobra, teraz się szło chyba tędy, tak. Tutaj było przejście. Dobra, ale udało nam się zabić bossa bez śmierci. Naprawdę mega, naprawdę mega. W tym momencie w ogóle możecie napisać, jak wam się podoba ta seria. Napiszcie, czy chcecie, abym ją kontynuował, bo mi naprawdę gra się przekozacko na tej mapce po prostu. Naprawdę przekozacko. Jest superowa. Ja lubię bardzo mapki adventure, więc ja po prostu jestem tutaj w raju. E, Okej, chwila. Raz, dwa, trzy, cztery. Tam się nie da doskoczyć. No, tutaj się nie da doskoczyć, nie rozumiem do końca. E, czy coś dostaliśmy może? E, Okej. To jest Mossy Cobblestone po prostu, chwila. Czy my... E, dobra, nie rozumiem do końca, jak my mamy to przeskoczyć, szczerze mówiąc. E, ale tak, piszcie, czy chcecie, abym kontynuował właśnie tę serię. E, co jest? Co tutaj się wydarzyło właśnie? Chwila. Czy coś tutaj jest jeszcze? Czy to jest tylko takie przeskoczenie? E, dobra, spadło mi się. Spróbujemy tutaj doskoczyć, ale zdaje mi się, że taki długi skok nie jest możliwy po prostu. E, dobra, następnym razem może mi się udać. Okej. Udało się jednak, jest możliwy taki skok, wow, nie wiedziałem o tym, nie wiedziałem o tym. E, teraz stąd tutaj, wow, czemu... O, chwila, ten jest łatwiejszy, dobra. Co nas czeka tutaj? Okej, diamenty i chicken. No nie jest to najlepsza nagroda w sumie za pokonanie tych wiedźm. Okej, tutaj widzę, że chyba jeszcze coś powinno... Coś powinno tutaj jeszcze być, poza zgniłym kurczakiem. E, dobra. Ale chwila. Da, da się chyba przeskoczyć z tego na ten, dobra.
Czaję, czaję. Nawet nieźle nam wychodzą tutaj parkury jak na mnie. Wow, tutaj jeszcze coś jest jednak. To nie jest koniec tej przygody. Okej, tutaj jest... Wow, mamy set, łuki, strzały, melony i diaksów, masę diaksów. Wow, ludzie, staliśmy się bogaci i staliśmy się prawdziwymi wojownikami. Mega, naprawdę mega kozacko, że czeka, że taką nagrodę po prostu dostaliśmy za zabicie tych wiedźm. Okej, teraz możemy w takim razie, możemy spadać stąd. Dobra, przejdźmy sobie tędy, tędy i po lianach. Okej, mega. Może można tak schodzić. Musimy stąd wyjść w takim razie. Czy tutaj nie ma szybszego wyjścia? Chyba nie ma. Musimy się stąd teraz wydostać, ludzie. I udało nam się nawet w szybkim tempie w sumie zaliczyć pierwszą świątynię. To jest bardzo dobra wiadomość. Okej. Okay. To jest naprawdę kozacka wiadomość, ludzie, że nam się udało. Teraz musimy, możemy po drodze z takimi itemami zwiedzić po prostu jakieś dungeony i zebrać jeszcze lepsze itemsy. Dobra, weźmy sobie jeszcze raz tego checkpointa na wszelki. E, dobra, chwila, gdzie było wyjście? Możemy zwiedzać po drodze dungeony właśnie. Okej, tutaj chyba jest wyjście. Mm, tak, tędy przyszedłem zdecydowanie. Czy nie? A tak, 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 tutaj tą wodą, pamiętam. E, dobra, może tam było jakieś wyjście inne, no ale dobra, już przeszliśmy tędy. O nie, to jest teraz w lawie całe, żebym nie spłonął tylko, bo mam cenne przedmioty. E, dobra, tutaj nie trzeba iść. Okej, możemy wrócić minecartem. Ciekawe, czy jest dzień w ogóle. Okej, wróćmy. Wróćmy sobie. Dobra, kozacko, przywitał nas w dodatku dzionek, niestety trochę deszczowy. E, Okej, tutaj mamy teleportację. Okej, czy chcemy? Czy chcemy się przeteleportować? Tak, chcemy. Dobra, checkpoint. Okej, jesteśmy u tego pana. U niego można kupić bread, jakieś jedzenie i tak dalej. Kupmy sobie w sumie trochę, w takim razie trochę jedzonka. Na pewno nam się przyda. E, dobra, jeszcze jeden w sumie sobie kupmy. Mamy dużo tych diaksów. Okej. E, okej, no. W takim razie e, chyba skoro udało nam się to skończyć, to możemy także zakończyć ten oto odcinek piękny. Tutaj jest jakiś obelisk, więc czeka nas chyba tutaj... O, tutaj po prostu czeka nas skrzynka pod obeliskiem. Okej, jakieś jabłka, diaksy. Co jest na górze? Nie mam pojęcia. Cumpfat. Cumpfat. Nie wiem, co to, co to jest cumpfat. I nie wiem, gdzie teraz musimy iść. W każdym razie naprawdę kozacko się bawię do tej pory na tej mapce. Naprawdę, bardzo mi zależy na waszej opinii. Tutaj jest, widzę, już druga świątynia, którą zwiedzimy w następnym odcinku za cztery tysiące łapek. Ale naprawdę, piszcie komentarze. Ja będę czekał. Okej.
Cursed Desert Ru- Ruins, okej. W takim razie je zwiedzimy w następnym odcinku i zobaczymy, co nas tutaj będzie czekało. Tymczasem... Makapaka, lol. Tymczasem wy zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i widzimy się, jeżeli będzie do łapki, już jutro. Na razie. Chbdrz.